Dzisiaj łowię na Drwęcy. Ciekawe, czy da się tutaj wejść. Kiedyś tutaj łowiłem, ale z brzegu. Przekonamy się zaraz. Na pewno da się tutaj wejść przy brzegu, więc jest dobrze. Idę pod most. I tam. Chociaż tam też jest kusząco, ale chyba tam jest głębiej. Do ujścia idę, czyli w stronę jeziora Drwęckiego. Ludzie, walczę tutaj z potworami. Tam jakiś jeden wielki zagrzebany tam w tym mule piasku. Tutaj jakiś drugi. O. To chyba jakiś rower mógł być. Nie wiem. No i jakaś kratka i, i małża i co tu jeszcze jest? Cyrkiel. Takie kombo. <laughs> Ciężko tutaj jest. Musiałbym nurkować. A jest głęboko. Może zanurkuję na koniec. Zobaczymy. Jeszcze ostrze noża tutaj było na tym. I dwie monetki po groszu. I jeszcze mamy czubek od pocisku. W środku żelazny trzpień. Z zewnątrz chyba mosiądz albo miedź. Taka powłoka. Magnes walczy. Druga część tej kratki takiej. Tam jest przy, chyba wiązana jakimiś sznurkami, rajstopami wszelkiego rodzaju. Jest. Wyszła. Ciekawe, co tam jest za bestia. Nie wiem, czy chce się cały umoczyć, ale jak będzie trzeba, to, to będzie trzeba. Słuchajcie, słuchajcie. Dobry, dobra metoda to bujanie. Bujam i bujam i już widzę, co to jest. Kurczę, kolejna kratka jakaś. Jakiś koszyk chyba. O, jak będzie widać lepiej. Bujałem, bujałem i wybujałem. Co tu się dzieje z tymi suszarkami do naczyń, czy co to jest?
No, nie jest to potwór jakiś straszny, ale przynajmniej wiem, co to jest już. Ta ciekawość zaspokojona. Co mamy tutaj jeszcze? Jakiś pieniążek. Chyba dwa grosze. Tak, dwa grosze. No i jest szuszarka. Ale może coś tu jeszcze się zaczepiło oprócz szuszarki. No nic, szukam. Coraz bardziej mi się podoba. Coraz bardziej się zaprzyjaźniam z tym odcinkiem rzeki. Bo z innym odcinkiem rzeki to już się zaprzyjaźniłem. Jak wyłowiłem agregat od lodówki. Poszukajcie, albo ja wam na końcu filmu dam yy, odnośnik do tego filmu, jeśli nie widzieliście, ale <laughs> wiem, że większość z was widziała. Teraz kręcę się i podkopuję dookoła. Jakiś przedmiot jest na razie okrągły. Nie wiem, czy to miska, czy to coś innego, ale podkopuję to ze wszystkich stron i podważam nogą. Zobaczymy, co to będzie za chwilę. To nie jest jeszcze to, ale to jest fragment tego, nie wiem, może przylega do tego, może to jest jakaś, jakiś element wydechu. Nie wiem, ale patrzcie, ile hajsu tutaj jest już. pięć, sześć groszy, sześć, siedem, osiem, dziewięć groszy, mam już dziesięć, jedenaście. jedenaście groszy na magnesie i dwa na brzegu już są. Czyli mam trzynaście groszy. I rułę. Nie wiem, co tam jest jeszcze. Przez chwilę mi się wydawało, że jakiś zlew <laughs> żeliwny, to by było piękne. Tylko jak to wyjąć? Co my tu mamy? O, bardzo ładną rzecz. Płaskowniczek i kolejny grosz. I kulkę od sznurka, od kurtki jakiejś. I co to jeszcze jest? Tutaj jakiś jeszcze dings. Wziąłem sobie takiego kija. Spróbuję sobie podważyć trochę tego bydlaka, co tam pływa. W mule siedzi. Odpuściłem sobie tamtego diabła, tam jakiś beton. I wbetonowane w, y, jakiś złom jest. Ciężkie, okropnie, nie dało się wyjąć. Trudno. Poszedłem dalej, szkoda czasu. I mam, mam coś tutaj. Obstawiałem, że to od telewizora i chyba mam rację. Rama od telewizora. Starego. W Ostródzie dzisiaj nie będzie padać. Tak sobie myślałem, że niedaleko tutaj jest market. Mam zaparkowany samochód na tym markecie. Jakiś wózek by się przydał sklepowy, ale to jest wózek, znaczy to jest kółko od wózka, no wiadomo jakiego, dziecięcego. A ciekawe, czy tu jakiś wózek sklepowy będzie, tak jak w Anglii, w Tesco. Setki wózków.
Na pewno można liczyć na troszeczkę pręcików. Taki zawijany. Kawałek puszki. Znowu jakieś grosze tam gdzieś się przewijają. Pięć groszy mi zginęło. Ha, najwyższy nominał. Ach! Ja pierdzielę, mam zawał. Mam zawał. <laughs> Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. <laughs> Ja pitole. Czaicie? Ja pierniczę, nie wierzę. Ja nie mogę. <laughs> Jaki piękny. Tym razem nie ma dziury w głowie. O, w mordę kopany. Tam coś jeszcze jest. Gdzieś tutaj jeszcze coś jest. Zostawię ten magnes, on nie odpłynie. Ja pitole, jestem w szoku totalnym. Nawet są jeszcze paski na środku. Jeszcze, patrzcie, tutaj jest element od zapięcia paska. I jest ta obudowa taka tutaj na... Ja nie mogę. Jak to możliwe? W takim miejscu. W środku miasta. Pod mostem, który był, który był remontowany pewnie nie raz. Nie wierzę. Jestem w szoku. Ja nie mogę. <laughs> Ja pierdzielę. O kurde. O matko. Dobra. Muszę go sobie tu położyć. O, tu sobie go schowam. Żeby nie było dużo gapiów. Już parę osób się mnie pytało, co tu porabiam. Nie, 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 nie. <laughs> Nie wierzę. Ale fant. Dobra. Rozłączam się. Nie chcę krakać, proszę państwa, ale tu nadal coś jest okrągłego w środku. Tu coś okrągłego jest dalej. Ja pierdzielę. Nie wiem, co to może być, ale delikatnie spróbuję. Tu jest jakieś małe zagłębie złomowe. Jakiś dołek musiał być. Jest kawałek nożyczek. Kawałek jakiejś blaszki. Nie wiadomo jakiej. Dobra, kopię dalej. Chyba bednarki kawałek.
Może coś w beczce było? Może te rzeczy były zrzucone w beczce tutaj? A, sięgnąłem to ręką, proszę Państwa. Jestem tak nakręcony teraz, że mógłbym tu pływać. Fragment beczki chyba jakiejś porządnej. Ciężko powiedzieć, co to było. Złomik. Ach. A kurczę, jeszcze coś tu jest? Zobaczymy. Ten okrągły przedmiot drugi, co tu mówiłem, to był kamień, otoczak. Okrągły kształt. Myślałem, że może drugi hełm. Nakręciłem się trochę, ale to jakaś ruła. Po prostu. Robi mu psikusa po prostu te, te fanty. Ach, mokry. No, trochę tutaj kapsli. I mam kapsla z Tymbarka. I jest napisane szacuneczek. A dziękuję bardzo, dziękuję. <laughs> Jest Pręcisław. Z gałęzią. Po drugiej stronie mostu, przy brzegu, taka lina. Serio, nie ma złomiarzy w Ostródzie? Przecież to było na wyciągnięcie ręki. Ach, tu jeszcze druga część tej liny. Niech się szuszy na brzegu. A mamy tutaj taki dings. Wałeczek do malowania. Też złomik porządny. Noga od łóżka. Hipcio pozdrawia serdecznie. Uj, uj. A nie, to świnka. A jak robię hipopotamy? Piszcie w komentarzach. Ładny złomik wpadł. Elegancko. Teraz muszę jakoś zaprogramować się, jak to wszystko wynieść. Tutaj trochę już pokompresowałem, ale jeszcze. Kurde, rzucili mi na głowę chleb. Ludzie nigdy się nie nauczą, że nie karmi się ptaków chlebem, bo im to w żołądkach później pęcznieje, kiśnie. Mają wzdęcia, kolki, bóle brzucha i tak dalej. Ptaki jedzą ziarno. Tylko że ptaki nie wiedzą, że nie mogą jeść chleba, prawda? Ale ludzie mogą wiedzieć, że ptaki nie jedzą chleba. Ot cała filozofia. Szukam tych pięciu groszy, co zgubiłem i będę się zawijał.
Mamy tutaj dwa grosze. No i kapsli porządna ilość. Ale ktoś powie, ale ja całe życie karmiłem ptaki chlebem. No to całe życie zrobiłeś źle. Ciężko czasami zmienić swój światopogląd i uświadomić sobie, że coś od początku, od kiedy istniejesz, robiłeś źle albo było błędem, no ale akurat z tym chlebem to jest prawda, więc trzeba, so-, trzeba się z tym pogodzić po prostu dla dobra ptaków. Musisz zmienić trochę swoje myślenie. Dobrze, że w łeb mnie nie rzucili tym chlebem. <laughs> Jeszcze bym dziabnął sobie. Trochę głodny jestem. Kolejne dwa grosze, ale piątki nie ma. Piękny kapselek Łomży wpadł. Ja kończę na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i do następnych połowów. Albo wykopków. Hejka. Okej, ja zapakowany. Złomu nie jest za dużo, ale pojadę na złomowisko z tym, żeby tego nie wozić. Mam jeszcze całą reklamówkę puszek. Tutaj monetki, pocisk, no a tu oczywiście przepiękny hełm niemiecki. To jest fant, no jeden z najlepszych w moim życiu. Także jedziemy na złom. No i mam, wpadło szesnaście złotych, czyli y, miałem piętnaście kilo cienkiego za osiemdziesiąt groszy, no i troszeczkę puszek po cztery pięćdziesiąt, tam dosłownie kilogram, chyba niecały nawet. Także szesnaście ziko wpadło, ale najlepsze, najważniejsze, że taki piękny fant w postaci hełma. Trzymajcie się, do następnego, hej!